Witam pana.
Czy mogę zdjęcie z panem?
No nie wiem. A co tam masz?
Streama.
Wow.
Bardzo się wstydziłem podbić, dlatego...
A gdzie ty mnie wyczaiłeś?
Gdzie? Razem z Jasiem siedziałeś.
Nagrywasz mnie z ukrycia?
Nie, nie.
Pokaż czat. Cześć, czat.
Jezu.
Ty, mogę ci zdradzić e, sekret. Bo wiesz, bo ja to się trochę skończyłem, nie?
Naprawdę?
Ale mogę ci pokazać kogoś, kto jest naprawdę fejmem.
Jasia? Czy Sylwię?
Nie no, Jasiu, Jasiu ma dziecko i się nie opiekuje.
A doć.
Tam jest wujek Luki przy ni- niuansie.
O, dotknąć moje serce, proszę. Żebyś, żeby... Nie, złap całą ręką, proszę, no.
Boże, nie no, wiesz, nie, nie, nie wiem, bo jest taki pan, który ostatnio dostał bana za takie rzeczy, co mówił?
No ale możesz dotknąć na spokojnie, ja ci pozwalam. Dotknij i zobacz. To dzięki tobie.
Jezu, jakie ty masz miękkie cyce.
Co ma? Nie no.
Ej, słuchaj, ro, robimy
Dziękuję ci.